No dziś opowiem, jak krok po kroku naostrzyć sobie stalkę. Handlowa stalka wygląda w ten sposób. Ma wymiary trzy na dziesięć na sto sześćdziesiąt, czyli całkowita długość. Przecinam sobie takie stalki na pół. Od razu robię sobie z jednej strony faskę, kąt i z drugiej strony kąt. No i stalka już jest, mamy taką krótką stalkę. Teraz od czego zaczynam ostrzenie? Najpierw robię sobie kąt z tej strony pod kątem. Tutaj też wyrównuję. No i to by była pierwsza operacja. Włączę szlifierkę i pokażę Wam, o co chodzi. Ustawiam wtedy podstawkę prostopadle do tarczy, nie pod żadnym kątem. No i będę szlifował. Należy pamiętać, żeby chłodzić stalkę w chłodziwie, znaczy w koncentracie z wodą. No mamy ten kąt zrobiony. Mam nadzieję, że dobrze widać. O, tutaj światło. Tu. Tutaj też z czoła jest kąt. I teraz, i teraz będę wybierał tylko tutaj tą część materiału, która jest oddalona około pięć do sześciu milimetrów w kierunku końca stalki. Nie będę ostrzył jeszcze stalki na gotowo. No i teraz mam podostrzone z dwóch stron, z jednej i z drugiej strony. No i teraz się przymierzamy ostrzyć na gotowo. O.
No i, no i teraz już mamy prawie nóż gotowy. Z jednej strony płaszczyzna, uciekamy do środka i pod kątem, i z drugiej jest tak samo płaszczyzna, uciekamy do środka i pod kątem. I teraz będę wykańczał. Teraz pokażę, o co chodzi. Teraz tutaj zrobimy kąt, patrząc z góry na to ostrze, tak że będzie pochylone, tak żeby nam najpierw cięła ta krawędź bliżej końca materiału, tak żeby najpierw odpadł detal, a później żeby ta druga część przecinaka dopiero planowała. I teraz przestawię na chwilę szlifiereczkę, na ostrzałkę drugą. O, teraz tu zobaczycie, tu światełko. I teraz tak, będę ostrzył teraz to od góry i dopiero tą drugą krawędź. O, w ten sposób, a później drugą krawędź. No i teraz już mamy nóż naostrzony, przecinak gotowy. I teraz mam takie oprawki, o przepraszam, mam takie oprawki, bo tutaj tarcza chodzi, zaraz zatrzymam. Mam takie oprawki na Allegro. Mój nick na Allegro to jest J C K X J C K, jak ktoś by chciał. O, i wtedy tak, w taką stalkę mocujemy sobie w taką opraweczkę. Z boku dociskamy yy, śrubami dociskowymi i wtedy już mamy przecinak gotowy. No takich oprawek to się nie opłaca robić, ja jak robię serię to po pięćdziesiąt sztuk, no to wtedy to jakiś sens ma, ale pojedynczo no to jest dużo zachodu. A przecinak bardzo szybko powstał. Na początku to jest bardzo trudne, ale trzeba próbować.
Dziękuję.